W dniu dzisiejszym krętymi ścieżkami będziemy wędrowali wzdłuż rzeki Czarna Przemsza na granicy Sosnowca i Mysłowic.
Brynica, po niemiecku Brinitz, rzeka, prawy dopływ Czarnej Przemszy, o długości 57 km i 200 metrów. Powierzchni dorzecza 482,7 km2. Rzeka płynie w województwie śląskim. Jej źródła znajdują się w Mysłowie na wysokości 350 metrów nad poziomem morza. Płynie przez Miasteczko Śląskie, Świerklaniec, Piekary Śląskie, Bobrowniki, Wojkowice, Czeladź, Będzin, Siemianowice Śląskie, Katowice, Sosnowiec i Mysłowice. W Mysłowicach przy granicy z Sosnowcem uchodzi do Czarnej Przemszy.
W tym miejscu Brynica wpada do Czarnej Przemszy.
Odcinek Brynicy stanowi historyczną granicę między Śląskiem a Zagłębiem Dąbrowskim, a także częściowo granicę administracyjną między Katowicami a Sosnowcem. Dawniej była tu granica pomiędzy państwem Habsburgów, potem Prusami a Rzeczpospolitą. Następnie granica pomiędzy Prusami, później Niemcami a Rosją. W latach 1918-1922 stanowiła granicę niemiecko-polską. 20 czerwca 1922 roku, zgodnie z postanowieniami konwencji o podziale Górnego Śląska z 15 maja 1922 roku, wojska polskie pod dowództwem generała broni Stanisława Szeptyckiego przekroczył most między Szopienicami a Sosnowcem, przejmując wschodnią część Górnego Śląska pod polską administrację.
I tu taka ciekawostka. Wkraczających żołnierzy powitała Maria Kamińska, babka Kazimierza Kutza. Jeden z powstańców śląskich, Janusz Chowaniec, symbolicznie rozerwał kajdany niewoli. Wydarzenie to upamiętnione jest tablicą przy rzece.
Dochodzimy do miejsca, w którym Brynica wpada do Czarnej Przemszy. A tu przed nami Czarna Przemsza. Przed nami most na Czarnej Przemszy.
Tędy wiedzie czerwony szlak rowerowy, szlak pogranicza.
Zagłębie Dąbrowskie jako część Górnośląskiego Okręgu Przemysłowego wszystkim kojarzy się ze zurbanizowanym, uprzemysłowionym i silnie zaludnionym regionem Polski. Ale są też miejsca, w których można zapomnieć o tym wszystkim. Jednym z nich jest rzeka Czarna Przemsza. Rzeka ta ma swoje źródło w Zawierciu, a w miejscu styku Jaworzna, Mysłowic i Sosnowca łączy się z Białą Przemszą, tworząc Przemszę. Na Czarnej Przemszy funkcjonują dwa zbiorniki zaporowe, Przeczyce na wysokości Siewierza i Kuźnica Wężyńska zwana Pogorią 4 koło Dąbrowy Górniczej.
Przed nami widać już zaporę na Czarnej Przemszy. O, to ktoś z butów wyskoczył.
Charakter rzeki można określić jako industrialny. Na zdecydowanej większości swojego biegu brzegi są uregulowane, wzmocnione wikliną, a nawet wybetonowane. Betonowe progi też nie należą do rzadkości. Szerokość Czarnej Przemszy oscyluje w granicach od 8 do 20 metrów, a średnia głębokość utrzymuje poziom od metra do 1,5. Brzegi są zarośnięte w różnym stopniu, co umożliwia wędkowanie z brzegu. W niedużej odległości od rowerowego szlaku dawnego pogranicza znajduje się zapora na rzece Czarna Przemsza.
Krętymi ścieżkami dotarliśmy już do końca tego odcinka. A ja dziękuję za uwagę i zapraszam do komentowania, lajkowania i subskrybowania mojego kanału. Jak również zapraszam na kolejny film.